Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Lekko Stronniczego. Mówią do Was Karol Paciorek i Włodek Markowicz.
Tak?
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 Karol, jak humorek?
No wiesz, Polska już wylądowała w Polsce.
My naprawdę jesteśmy piłkarsko beznadziejni.
Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam coś, co już niebawem będzie nielegalne.
Nie wiemy tego, bo...
Wiemy to.
Nie, bo to jak...
Nielegalne.
Unia Europejska wprowadza zakaz...
Chcą nam zabrać.
No ale nie, bo ja wydaje mi się, że to może nie o to chodzi, bo Unia Europejska wprowadza zakaz sprzedaży chipsów bekonowych.
To! Chcą nam zabrać.
To nie są chipsy. To są chrupki. Chipsy to chipsy chyba. Powodem mają być wyniki badań, które wskazują na toksyczność
To faktycznie to jest napisane chrupki wszędzie.
jednej z substancji dodawanej do tego przysmaku zakazanym.
Czy ty zrobiłeś toksyczność i zrobiłeś air quotes?
No bo to o azbest mi chodzi.
To był najlepszy materiał, jaki istniał kiedykolwiek na planecie Ziemia.
Aromaty przypominające wędzony smak powstają w procesie pirolizy, który polega na oczyszczaniu dymu w celu usunięcia szkodliwych składników, np.
Nie ma.
smoły.
Jest! Aromat dymu wędzarniczego. Jest. Z czego jest aromat dymu wędzarniczego?
No właśnie przeczytałem. Powstają w procesie pirolizy, który polega na oczyszczaniu dymu w celu usunięcia szkodliwych składników, np.
No. Czy to jest naprawdę z dymu?
smoły. Tak.
<laughs> W sensie aromat dymu jest naprawdę z dymu?
Tak.
Co za przypadek.
Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa przeprowadził genotoksyczność tych substancji i wykazało, że właśnie nie można wykluczyć, że mają wpływ na powstawanie nowotworów.
Mhm. Ziomek, to można sobie normalnie kupić. Dym wędzarniczy w płynie, aromat dymu Buk, 500 ml. Dym wędzarniczy wykorzystywany jest nie tylko do marynowania, lecz także jako.
Dla wegetarian do tworzenia na przykład wege bekonu.
No tak, domyślam się, że to jest po to. O, popatrz, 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 bo oni tutaj się z tego widzę już na stronie przynajmniej tego producenta wymiksowują. W czasie pirolizy powstają oprócz węgla substancje gazowe kondensowane w wodzie. Kondensaty dają się rozdzielić na fazę smolistą i wodną. Faza smolista nie nadaje się do wykorzystania w przetwórstwie żywności, jest odrzucana i to właśnie na tym etapie eliminuje się wszystkie potencjalnie szkodliwe elementy, które występują w dymie w tradycyjnym wędzeniu.
No i to właśnie chyba o to chodzi, że ich zdaniem wcale nie eliminuje wszystkich.
I właśnie dokładnie o to chodzi.
Czekaj, czekaj. Oprócz chipsów i różnego rodzaju przekąsek, jak rozumiem też pepisy, o smaku bekonowym zakazana zostanie także sprzedaż tradycyjnie wędzonych szynek, serów i ryb.
Ale wędzonych.
Tak?
A ja lubię wędzone sery.
A okres wycofywania wyznaczono na 5 lat.
To tylko 5 lat zostało mi jedzenia wędzonych serów?
W przypadku stosowania aromatu wędzarnianego okres ten wyniesie 2 lata.
Nie. Nie.
O, 2 lata na aromat.
Nie.
Co nie?
Nie. Nie, wychodzimy z Unii Europejskiej. Polexit.
Czekaj, jeśli artykuł dotyczy, że zakaz sprzedaży chipsów, to czemu nie mówią o tym, że będzie zakaz sprzedania wędzonych szynek?
Nie. Polexit.
No to stary, jak oni nam mówią, jak mamy żyć,
Jaka... Który z... Żółtek był w partii Polexit. No i k***a, trzeba było na Żółtka głosować.
trzeba brać żółtka.
Liczba głosów na kandydatów zarejestrowanych przez komitet 29 195 głosów. Jeśli tyle dla was znaczy,
Jeśli tyle dla was znaczy, ludzie,
I ludzie, jak Stanisława Żółtka.
ludzie, takie zaangażowanie jak Żółtka, poratowanie szlugiem.
to jest jakiś kurwa.
Nieporozumienie.
Liczba...
To znaczy, że Unia Europejska powinna was... Szynki wędzone będą was swędzić. Ale przyznasz, Karol, jest coś niepokojącego, że nie będzie już nigdy w życiu wędzonych szynek, serów i ryb.
Już nigdy nie będzie takiego mleka, takiego wędlin.
Nie by takich wędlin.
Nigdy nie będzie takich wędlin, takiej Coca-Coli, takiej musztardy
Wędlin, takiego coli, tej musztardy i
Musztardy.
i takiego mleka.
takiego mleka.
Ale to jest śmieszne, oni tak ten tekst napisali, że faktycznie wędlina, Coca-Cola, musztarda i mleko, tak słuchasz, tak jesteś, faktycznie mleka nie będzie, wędlin takich pysznych już nigdy nie będzie.
Już nigdy. Czyli innymi słowy kiedyś to, ale tu już nie ma i kiedyś nigdy nie będzie.
Było, teraz już nie ma i nigdy nie będzie. Szkoda szczępić ryja.
A, szkoda kurwa gadać.
Natomiast to jest nic. Kochani, poradzimy sobie bez pepisów. Poradzimy sobie bez tych pysznych wędlin, tych wędzonych serów i tej musztardy.
I tej Coca-Coli, i tej musztardy, i tego mleka.
Poradzimy sobie bez tego.
Tak, ale bez czego sobie nie poradzimy.
Bez pudru do dziecięcych pup sobie, kochani, nie poradzimy. A to wszystko dlatego, że Johnson & Johnson oglądał się za dużo filmików Banku Nieruchomości i powiedział: daćme więcej azbestu, lejmy ten azbest w moje pudry dla pup dziecięcych. I dołożył azbest do swoich produktów, jak się okazuje.
Znaczy, wiesz, ja nie rozumiem tutaj oburzenia.
What the hell?
Moim zdaniem to oskarżenie, które się dzieje w Ameryce, bo to nie jest na szczęście w Europie.
Na szczęście.
W Europie na szczęście puder cały czas ma azbest.
A bez azbestu... Tak, nie no.
Także od jak dawna przypominamy w lesie, jak magicznym składnikiem jest azbest?
Nie wiadomo.
Azbest jest super, azbest jest nie tylko na dachy, wszędzie.
Lej azbest.
Azbest super.
Nawet Korwin się wypowiedział w temacie azbestu.
How can you say that asbestos is good and that it's by far the best material on the planet? I mean, this is just ridiculous.
First of all, okay, it is you are saying it's stupid.
Dokładnie.
To jest oryginał?
Tak.
A gdzie jest z tobą? O czym było z tobą?
Ten David Goggins na kanale Baniak Nieruchomości, kojarzysz? On tam mówi w pewnym momencie daćme. To ja tak naprawdę powiedziałem gościowi, żeby użył tego słowa. Znaczy nie powiedziałem dosłownie, ale powiedziałem mu, może pokombinuj coś ze słowami dać i powiedzmy mnie, a nuż widelec coś z tego wyjdzie. Nie mówię, że to ja wymyśliłem daćme, ale w pewnym sensie, no popchnąłem gościa w tym kierunku.
Karol, tak to chyba nie było.
Jak nie było, jak było.
<laughs> Karol, chyba tak nie było. Jak nie było, jak było.
Jak nie było, jak było.
Jak nie było, jak było.
Bardzo dziękuję serdecznie, pozdrawiam twórców, czy bądź twórcę, twórczynię Banku Nieruchomości.
Tylko, tak, pozdrawiamy.
Dobra, nara.
No to nie przeczytaliśmy, o co chodzi, nie?
Tak.
Marka Johnson & Johnson została oskarżona o zakłamywanie składu pudru do pup.
No.
Miała ukrywać obecność rakotwórczego.
Skład był... Jakiego?
Jeszcze raz, nie słyszę kogo?
Jakiego? Czego?
Azbestu, dobrze mówicie.
Jak nie było, jak było.
No jak nie było, jak było. No właśnie, <laughs> przed sądem Johnson & Johnson to chyba tak nie było.
Karol, chyba nie było tak.
A sędzia, no jak nie było, jak było.
Jak nie było, jak było.
Firma konsekwentnie zaprzecza takim doniesieniom. My również zaprzeczamy, żeby azbest miał cokolwiek złego powodować w ludzkim ciele, jak i na budowie. To jest najlepszy materiał, jaki kiedykolwiek powstał.
I tutaj jest... Johnson & Johnson utrzymuje, że pudry na bazie talku, które sprzedaje, są nieszkodliwe, a oskarżenia bezzasadne, jak podaje Al Jazeera w śledztwach przeprowadzonych przez New York Timesa i agencję Reutersa.
Czy jak nie było, jak...
Kim oni są?
Kim oni są? Kierownictwo od lat ukrywało swoje obawy co do obecności azbestu w ich produktach. Ja bym się chwalił.
Że dla tych z Państwa, którzy są przyzwyczajeni do tego, że my się tutaj śmieszkujemy, to nie jest fejkowy artykuł. W sensie serio czytamy, że Johnson & Johnson dodaje azbest <laughs> do pudru.
Tak. Naprawdę zapłacili. Tak. A to, że akurat mamy tutaj fazę na azbest w programie, no więc...
Przypadkiem.
A tu? Moim zdaniem powinno być jeszcze teraz napisane na każdym produkcie, może zawierać śladowe ilości azbestu. <laughs>
Ale nie, byłoby przecież uprzedzaliśmy.
Ty mówiłeś chyba w poniedziałkowym odcinku, że z Niną lubicie sobie oglądać mecze, tak sobie siadacie do meczu Polska-Francja i tak, tato, tato, a co to znaczy, że może zawierać śladowe ilości azbestu? A ty tak, nic, nic, chodź.
Ej, a jak Polska wygrała z Austrią, jeśli wygrała?
Może za szybko uwierzyliśmy w to, że stać nas na więcej?
Jest czwartek, Włod. Już naprawdę już wszyscy się dawno otrząsnęli.
Nie, ale powiedz mi tak. A nie jest tak, że się w barażach jeszcze gra o trzecie miejsce?
To musieliby przynajmniej jeden, i chyba jeden mecz musieliby przynajmniej wygrać w tych barażach.
<laughs> Być szóści. Tak? A jak wszystkie przegrają, to nie ma baraży? Nie, no są, no bo grasz o trzecie miejsce, trzy osoby trzy.
No tak, ale jak przegrałeś 3 mecze, to już naprawdę nie aplikujesz się tego baraży.
Tak?
Nie.
Reprezentacja naszego kraju nie będzie miała takich wyników już nigdy.
Najstarsze wino odnalezione ma ponad 2000 lat, to znaczy, że żyło wtedy, kiedy żył Jezus.
It's true. Masz rację.
W Hiszpanii w ogóle to wino zostało odkryte. Czy Jezus był w Hiszpanii? W Hiszpanii odkryto grobowiec, moi drodzy, z czasów rzymskich, a w nim urnę z wciąż płynnym winem.
W 2019 odnaleziono. Początkowo sądzono, że to woda, która dostała się do środka w wyniku zalania.
Tak jest.
Wkrótce przekonano się, że to starożytne wino, tak, które pozostało nienaruszone od 2000 lat.
I oni otwierają, a tam ktoś próbuje.
Teraz pytanie, ile to wino kosztuje dzisiaj?
Carlo Rossi.
No i co, nie napisali, jak to smakowało? Nie wziął
Przecież to nie jest pijalne, ziomek.
nie?
Wino sprzed 2000 lat?
To znaczy, że się dobrze zachowało.
No to znaczy, że nie odparowało i to znaczy, że nie zamieniło się w jakiś szlam, ale to na pewno nie jest pijalne wino. No co ty?
To ile jest im starsze, tym lepsze? Do ilu to trwa?
Takie wina, co w ogóle można pić, co takie się mówi, że to są stare, to chyba maksymalnie coś tu 80-100 lat, ale to jest totalnie maks i jest bardzo duża szansa, że ono będzie niedobre. I chyba 80-90% win, jakie są w sklepach, mają maks 2 lata.
No to sprawdź teraz. No. Spytaj czata. Nie.
A nie, nawet po kilkuset latach. O! Tokaj Aszu, wina z regionu Tokaj na Węgrzech, znane ze swojej długowieczności, mogą być pite nawet po kilkuset latach. To nie wiedziałem zupełnie. To nie myślałem.
Ale z rzadkością i dotyczą głównie win przechowanych w muzeach albo prywatnych kolekcjach. No spoko.
Mhm.
Smutna informacja, kochani, spada zaufanie do mediów informacyjnych w Polsce. Nowy.
Ale nie do lekkostronniczego, my się nie zaliczamy tutaj.
Jakby zrobić takie badanie, jak bardzo ufasz lekkostronniczym, to byłoby wysoko, z 1,50 m.
Lekko.
Od 2015 roku zaufanie społeczne do mediów informacyjnych w Polsce spadło o 17 punktów procentowych, to sporo.
No tak.
Które medium,
Gazeta Wyborcza.
to ma największe zaufanie społeczeństwa?
Gazeta Wyborcza.
Strzelajcie, bardzo prosimy tutaj.
TVN.
Prosimy tutaj, Maćku, napisz tutaj kilka propozycji.
Gazeta Wyborcza.
Nie chce mi się.
Kto według was ma największe zaufanie w społeczeństwie?
Gazeta Wyborcza. Wiemy, że nie.
Okazuje się, że jest to Dobrze powiedzieliście, Robert Mazurek, czyli RMF FM.
<laughs> Personalnie. Ale cześć, jakby Robert Mazurek był tak potężnym dziennikarzem, że już nie ma RMF-u, tylko jest Robert Mazurek, nie?
Otóż tak nie jest.
Odbiorcy w Polsce najbardziej ufają stacji RMF FM. Zaufanie do niej deklaruje 54% ankietowanych, jedynie 16% twierdzi, że jej nie ufa. Potem jest Radio Z.
I to są hejterzy właśnie Roberta Mazurka.
Tak ogólnie no to TVN ma największe dotarcie. W sensie to jest reach, online i offline.
Mhm.
Z online'u najwięcej ludzi siedzi na WP, potem Onet.
O, już przeskoczyło Onet.
Tak. Skąd czerpiesz informacje, to jest ten wykres.
Ej, ale śmieszne.
Ale ciekawe, że online też spada. Skąd czerpiesz informacje? To skąd ludzie czerpią informacje? Nic nie rośnie, wszystko spada.
Dziwne, no.
No i tutaj ogólne zaufanie też spada.
I to jest trust. Ten raport nie mówi o tym, czy dana stacja, czy dana gazeta, czy dana telewizja mówi prawdę, czy nieprawdę, tylko jakie my mamy zaufanie wobec danej stacji. To jest różnica.
To nie jest tylko to.
Ja nie mówię, że to jest tylko to, ale ja mówię, że to jest też to.
To jest... No bo dlaczego Fakt i Super Express jest tak nisko? No bo się zajmują w oczach ludzi pierdołami.
Ja nie wiem, czym się zajmuje fakt. Ja nie wiem.
No stary, no czym się zajmuje Fakt i Super Express?
Tylko ja mówię o fakcie drukowanym.
Jak była sytuacja z tą...
Stary, Marcin Mroczek zjawił się w szkole, syna w ręku trzymał ważną rzecz.
No.
No jak mogę nie kliknąć? Marcin Mroczek to dumny tata dwóch synów, ośmioletniego Ignacego i rok młodszego Kacpra. Nie mogło go więc zabraknąć na uroczystym zakończeniu roku. Gwiazdor M jak miłość w dłoniach trzymał bardzo ważną rzecz. Nadal nie wiemy, czytam już trzecią linijkę, nadal nie wiemy, czym była ta rzecz. Marcin Mroczek od lat wciela się w jednego z głównych bohaterów M jak miłość, gra Piotra Zduńskiego, męża Kingi, Katarzyna Cichopek, prywatnie jest żonaty z Marleną Muranowicz. Dalej nie wiemy, co trzymał w ręce. Scrolluję dalej. Mimo że obecnie trwa wakacyjna przerwa w emisji serialu, jego ekipa cały czas ciężko pracuje na planie produkcji nad odcinkami nowego sezonu. W piątek 21 czerwca bieżącego roku aktor pojawił się w szkole podstawowej swojego syna w warszawskim Wawrze. Brał bowiem udział w uroczystym zakończeniu roku szkolnego. To ważne wydarzenie nie tylko dla dzieci, które... Kurwa, jakie to jest produkowanie znaków. Ja pierdzielę.
<laughs> No stary, zakończenie roku i to jest to ważne wydarzenie nie tylko dla dzieci.
To ważne wydarzenie, tak, nie tylko dla dzieci, które już marzą o wakacjach, ale i rodziców. Ich pociechy bowiem odbierają wtedy nagrody i dyplomy za cały rok ciężkiej pracy. Tak też było w przypadku syna Marcina Mroczka.
Myślisz, że ludzie czytają całe te teksty?
Nie mam pojęcia.
Tak, że tak. Aha, czy to jest faktycznie...
Mamy to. Tak też było w przypadku syna Marcina Mroczka, który dostał nawet piękny puchar.
Finally!
Dumny tata z przejęciem trzymał go w rękach, cały czas robił też pamiątkowe zdjęcia i nagrywał filmiki. I na koniec, po uroczystościach, aktor zabrał rodzinę na coś słodkiego w pobliskiej cukierni, delektowali się ciastkami i lodami. Ej, ale w ogóle wszyscy jesteśmy w tym samym momencie. Widzicie, jaka to jest pieprzona ustawka, nie? W sensie jakby to jest...
Co?
No k***a, przecież to widzisz, że są, jakby oni stoją obok siebie. Że to jest ustaw, to jest... On po prostu im pozwala chodzić za sobą, no. To nie zrobił tego...
Chcesz, żeby ktoś ci robił zdjęcia, jak jesz lody z rodziną?
No.
No tak działają stawki.
Nie wierzę.
Co się stało? Co się tak strapiło?
No nie, ja nie lubię chyba, że ludzie się interesują życiem innych ludzi.
A ciebie nie interesuje to u Marcina Mroczka?
No.
Tutaj w tagach sobie możesz wpisać Marcin Mroczek, dowiesz się więcej. Widzowie M jak miłość są wściekli na produkcję.
Wściekli.
Dno. M jak miłość od lat utrzymuje się... To jest kurwa jak... To jest zawsze jak wypracowanie takiego ucznia, który jak wypełnić tą rozprawkę znakami.
No to akurat pani Natalia pisała.
Przepraszam, pani Natalia. Pani Natalia, przepraszam.
<laughs> To nie jest AI generated. Chyba że ona jest AI generated.
Ale nie, ale ja w ogóle nie twierdzę, że to jest AI generated, tylko że oni muszą zrobić jak najwięcej znaków, żeby było SEO, żeby ludzie długo spędzili na stronie, nie?
Okej. Okej. No to tak. Tak. I know. Tak.
Dlaczego tak szybko kończycie sezon? Kiedyś serial był emitowany do końca czerwca, to na tym polega dno. Dno i 3 metry mułu ludzie pisali w komentarzach, że za szybko się skończył sezon M jak miłość. Stary, dno i 3 metry mułu.
Ale czemu? Bo co? Bo się za szybko skończył?
Wiesz co, twój attention span jest gorszy niż tego pucharu, co Marcin Mroczek z dumą trzymał.
Stary.
Marcin Mroczek, dumny z ojciec Ignacego, ośmioletniego.
Trzymał puchar.
Nie, on coś trzymał w rękach, ty jeszcze nie wiesz, co ja ci mogę powiedzieć, co?
Stary, po prostu wyłączyłem się, bo tak kompletnie mnie nie interesuje to, że dla mnie jak miłość to jest dno. Ale szacun dla mnie jak miłość, że się utrzymali przez tyle lat na topce, nie?
Jak cię może nie interesować? Proszę bardzo. W sezonie 2022-2023 średnio 3 miliony 11.
Nie.
No tak, to się ogląda i to jest, wiesz, to jest jakieś 16, nie?
Wow. Wow. Czekaj, jak to wyglądało, jeśli chodzi o produkcję właśnie teraz?
Tak samo. Tak samo gówno.
Nie, nie może być.
Oczywiście, że tak. No stary, no oczywiście.
Nie. Lepiej, lepiej.
Nie, bo masz plenerowe zdjęcia.
Jest lepiej, stary, to nawet jakiś color grading jest stary. To jest color grading i to nawet nie taki zły. Jest lepiej, stary. Ty nie wiesz, jak to wyglądało kiedyś.
Dobra, jest lepiej, okej. Dobra, jest to. O kurwa. No nie, no jest action, jest action.
Dobra, to wygląda tak jak kiedyś.
Aaaa!
Wiem, jak miłość kogoś związali w to krzesła?
To jest Casino Royale?
<laughs> Co to będzie zaraz? Przepraszam, ja oglądam M jak miłość, żeby patrzeć na ludzi, którzy się biją. M jak miłość zawsze oglądało Stary Chillera.
Ziomek, a ile jest odcinków? 1808, stary, tam już muszą robić... Widziałeś to? Wow. To jest M jak miłość czy Casino Royale?
To jest Casino Royale.
M jak miłość, wiele imion ma. M jak
Dobrze, drodzy Państwo, ja chciałbym wam tylko przypomnieć, że Marcin Mroczek to dumny tata dwóch synów, ośmioletniego Ignacego i rok młodszego Kacpra.
Tak, tak.
Serdecznie, Marcinie, pozdrawiamy ciebie, pozdrawiamy chłopców, cieszymy się, że dumnie dzierżyłeś w rękach na zakończeniu roku coś.
Aha. Marcin, tak.
Nie możemy zdradzić co. Więcej dowiecie się na fakcie.
Ja z Marcinem byłem gdzieś na jakimś wspólnym evencie religijnym ostatnio, gdzieś coś kiedyś.
To teraz to zachowujesz to wino, kuźwa, 2000-letnie do tej pory?
Nie wiem, czy to nie było premiera tego The Chosen.
What?
To są mam zdjęcie z Jezusem.
A, no to ma to.
<laughs> Jakie to mam zdjęcie z Jezusem?
Ziomek, ty masz, przypominam, ty masz zdjęcie z Jezusem.
Ja z Jezusem zachowuję się normalnie. <laughs>
<laughs> Nie, wszystko jest okej. Jezu, bo ja jestem, trochę boli mnie noga, mógłbyś mnie uzdrowić? On tak, jestem tylko aktorem.
Jestem aktorem.
Dobrze, drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, zobaczmy się jutro, do tego czasu bądźcie!
Lekko!
Stronniczy.